Siema widzowie, widzicie to? Mi się to dropnęło. Był taki prezencik, to mi się to dropnęło z tutaj było z tym, wiecie, punch koło szpanerów. I patrzcie. Tatam! D Jet, czy to jak on się nazywa. Ale nieważne, bo mamy teraz królika na desce i zbieram se golden królika. I brakuje mi jeszcze tego starego dziada. Dobrze, super slajd. Dobra, lecimy. Lecimy, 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 nie śpimy. A i dziękuję za tyle wyświetleń i subskrypcji. To naprawdę daje kopa do motywu do nagrywania. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra. O nie, o nie. Ej, ale gdy sobie tutaj jeździ. Dobra, będzie splash. I startujemy. Aha. Zagram tylko w tym odcinku dwie rundki, albo może trzy, jeśli do 10 minut nie więcej spróbuję. Bo nie chcę was zanudzać jakby, ale za niedługo będzie odcineczek z bety. I może z Robloxa, ale bez głosu. O nie, zła emotka, miskę. No i tym starym dziadem się nie zakwalifikował. Dobra, bo będę. No i 3, 2, 1, start. Runda i obyśmy wygrali, to będzie fajnie, spoko. Ogólnie to zacząłem o 7:29, czyli grał 2 godziny i przez 2 godziny 2000 zebrałem. Nie jest to za warto, wiecie. Chcesz? Chcesz oberwać?
Też. Co? Ej, dobra, to było dziwne. Ale taki wynik i nie wiem, czy go kupić. Napiszcie w komentarzach tak czy nie, bo szczerze jestem ciekawy. I jeszcze jutro będzie odcinek, że odblokowałem najrzadszego skina w grze. I miałbym już na tego golden królika. A nie wiem jaki. A nie wiem, jaki tytuł tam na ten odcinek. Może Droga do kibla. <laughs> Jeśli taki jest tytuł, to bardzo przepraszam osoby, które mają po 5 lat lub nawet mniej, ale albo rodziców. Ale to jest po prostu dobre. Droga do kibla. Dobra, lecimy. Lecimy, śpimy. Szybko leć, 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 leć. Proszę, proszę, leć, leć, leć. Jest. Hajs, hajs. Ogólnie to opowiem wam taką historię, że u nas jest taki kolega, który jest strasznie nielubiany przez każdego w pierwszej klasie i drugiej kradł i jakby on przez wszystkie mamy jest ten chroniony, a szczególnie przez taką mamę mojej koleżanki, która jest strasznie wkurzająca. Nawet moja mama tak twierdzi, bo jakby mamy dała zieloną szkołę, to ona najpierw albo na jakąś inną wycieczkę wpłaca i potem zabiera te pieniądze, płaca, zabiera, płaca, zabiera. No i właśnie.
Nie ona groziła, o przy okazji jest Bruk też, mojemu koledze, z którym, ale nie tym, który jest nielubiany, nie chcę mówić, jakie to jest imię, ale że zaraz dostanie w głowę, jakby w buzie. Jeśli ktoś jest starszy, to chyba wie, o co mi chodziło i jakby nie jest. Dobra. A teraz wracam sobie do bardziej rundy. Aha. Tak, to jakoś tak długo było do labiryntu. Aha. Aha. Ale dobra, zobaczę. Co? Czy ty umiesz sejfować? Nie umiem. Dobra. Nie powiedziałem, jaka mapa, ale sami widzicie. Flor Flip. Juliusz. Aha. I ostatnio mieliśmy na kolejna historia. Wiem, że trochę zanudzam, ale bardzo przepraszam, że my mamy taką pani na zastępstwie od angielskiego, która jest szczerze tak bardzo odklejona, że ona na informatyce kazała nam robić angielski. Dobra, czego już? My też mamy. Dobra, lecę. Ale on...
Ładnie. Kanarix Pro, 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 tap, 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 tap. O nie. Dobra, bombardment. 10 sekund do minuty, ale wiem, że wy będziecie mieli to dłużej, bo jeszcze logo startowe. I dziękuję za obejrzenie filmiku. Czyli gdzieś plus 20 sekund. Ja szczerze nowe logo muszę sobie wymyślić. Dobra. Bo przy tamtym dziękuję za obejrzenie filmiku. Bardziej się szczerze postarałam. Aha. To przypominam, napiszcie mi, czy mam kupić se tego królika, czy nie. I narka.